Witam na powitaniu lata w parku w Młochowie. Jest to impreza plenerowa, która już po raz kolejny jest organizowana przez Nadarzyński Ośrodek Kultury oraz przez gminę Nadarzyn.
I stało się. Na przekór pogodzie, w gorącej atmosferze mieszkańcy gminy Nadarzyn powitali lato. W parku w Młochowie było mnóstwo atrakcji, a wszystko zaczęło się od dzieci.
Będzie piosenka.
Ach, jak tu jest wspaniale, tak wakacyjnie.
Piękny, wakacyjny Młochowski Park. Jest cudownie.
Tak.
Słuchajcie, musimy dzieciakom z gminy Nadarzyn y, złożyć y,
Życzenia udanych wakacji. Najserdeczniejsze życzenia udanych wakacji, kochani.
Zaczęły się już wakacje. Życzymy wam, żeby były wspaniałe, cudowne i najpiękniejsze na świecie.
I, i, i bezpieczne, uważajcie na siebie na tych wakacjach.
takie i, i, i strachowej życzę wam, żeby było bardzo, bardzo dużo słońca i dobrej zabawy.
Dzieciaki z gminy Nadarzyn pozdrawiają was do misie wakacyjnie! Pa, pa!
Koło gospodyń wiejskich na powitanie lata gotowało i strzelało. Swoje umiejętności mogli też sprawdzić wszyscy chętni. Kto nie był, niech żałuje. Muzycy spod znaku Generation Scott tego wieczora, pomimo kapryśnej pogody, naprawdę rozgrzali emocje. Michał Stawarski, absolwent Konserwatorium Wiedeńskiego, muzyk, który grał w zespole Oddział Zamknięty, był pod wrażeniem występu swoich podopiecznych.
Jestem bardzo zadowolony, jestem dumny z facetów. Wykonali naprawdę kawał świetnej roboty, przez cały rok pracowali rzetelnie. Przez praktycznie raz w tygodniu spotykamy się na próby. To są, to są ludzie, którzy są zajęci zawodowo w innych profesjach, ale kochają muzykę i jest wreszcie taka szansa u nas w ośrodku, w Noku, żeby pomuzykować i zajmować się troszeczkę, no przy mojej jakiejś tam skromnej pomocy, yy, muzykowaniem na, na poziomie lekko profesjonalnym. No myślę, że kto był, usłyszał, że było to naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie zrobione. Chłopaki dali z siebie wszystko, jestem bardzo dumny.
No, co się tak dziwicie?
Pani Teodozja Piotrkowicz rozbawiła publiczność swoją interpretacją tekstu Zbigniewa Korpolewskiego.
Że mnie znowu widzicie? Młoda inaczej. Można powiedzieć podlotek. Podlatuję pod siedemdziesiątkę. Jakaś złośliwa dziennikarka zapytała mnie, a właściwie to w jakim pani jest wieku? No jak to w jakim? W dwudziestym pierwszym. Bo ja jestem wiekowa, a nie leciwa.
Lato witaliśmy też na folkowo. Muzycy z zespołu N O K Pent Band spowodowali, że słońce wyjrzało zza chmur.
Muszą krowy, muszą na zielonej łące, zajadają zielsko świeże i pachnące. Muszą krowy, muszą, słychać je z daleka. Każda zdrowa krowa to fabryka mleka.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców gminy Nadarzyn i Młochowa, Ania Rusowicz.
Milczące twarze ciągle mijają mnie.
Ten koncert z pewnością na długo zostanie w pamięci mieszkańców.
Wypoczęty sen. Ania Rusowicz do usług. Jak ślepcy miłości błądzimy we mgle. Somebody to love.
Chciałem serdecznie zaprosić na pokaz mappingu, mappingu trzy D, wideo mappingu tutaj w Młochowie.
To był magiczny wieczór. Przez chwilę pałac w Młochowie zmienił się w stację kolejową, w akwarium, a wszystko to za sprawą pokazów świetlnych. Dyskoteka pod chmurką to ostatnia atrakcja pikniku. Wszyscy bawili się doskonale. Lato już powitaliśmy. Teraz pozostało nam już tylko korzystać z jego uroków.
Ty jesteś ruda, na pewno ruda.